Jakim padem osiągniecie najlepszy efekt wykończeniowy na miękkich i problematycznych lakierach? Czy na pewno ten ultra miękki będzie najlepszy, a może jednak ten średni? Cześć, zapraszam Was na najnowszy odcinek, w którym o wszystkim się dowiecie. To pytanie pojawia się dosyć często, czyli jaki pad mam wykorzystać do, do miękkiego lakieru, do czarnego uni. Pamiętajcie, że czarne uni może być zarówno miękkie, jak i twarde. Natomiast problem w tych czarnych uni jest taki, że tam nie ma żadnego ziarna, żadnej perły, więc każdą najmniejszą ryskę widać po prostu jak na dłoni i tutaj no, to najlepiej testuje się po prostu takie rzeczy. Jeżeli tu coś zweryfikujecie, to możecie to przełożyć również na inne lakiery. No i dużo osób idzie w tą stronę, że jeżeli mam miękki lakier, jeżeli mam problematyczny lakier, to muszę wykorzystać jak najmiększy pad, czyli często łapią za po prostu tą czarną, taką mięciutką gąbkę. E, Natomiast tutaj, no dobra, nie chcę Wam od razu zdradzać finału, e, natomiast no rzeczywiście przy maszynach rotacyjnych one nas przyzwyczaiły do tego, że wykorzystujemy te miękkie gąbki, ale kiedy pojawiły się maszyny Dual Action, które dzisiaj wykorzystamy, i do testów wykorzystam maszynę o skoku dziewięć milimetrów z ShineMate'a, czyli taką totalnie podstawową. To nie ma być tu, chociaż w ogóle ta maszyna właśnie o niskim skoku jest, bym powiedział, nawet lepsza i najlepsza do wykończenia tych problematycznych lakierów. Ale chodzi o to, żeby była podstawowa maszyna też. Może być dwunastka, może być piętnastka, dwadzieścia jeden niekoniecznie, czasami to może być już za wysoki skok przy takich lakierach. No dobra, ale wróćmy do naszych padów. No właśnie i w momencie, kiedy pojawiły się maszyny Dual Action, to się troszeczkę zmieniło. Natomiast myślę, że musimy zacząć po prostu od testu i później Wam to wszystko wytłumaczę, przynajmniej tak, na, na ile ja to jakby zrozumiałem, jakoś sobie tłumaczę i rozmawiając też z różnymi technikami, zarówno z Polski, jak i z zagranicy, pojawiając się na różnych targach, tutaj te zdania są dosyć podobne, przynajmniej tych osób, które uważam za, za no, bardzo doświadczone i których jakby gdzieś tam treści, posty, filmy bardzo doceniam i wierzę w to, co przekazują. Dobrze. Maska, czarne uni, czyli tak zwany monokolor, natomiast jest, to nie jest lakier akrylowy, też tego nie mylcie. Lakier akrylowy jest to taki lakier, który nie ma bezbarwnego, a tu mamy czarną bazę i na to jest bezbarwny, ale jest czarny monokolor bez ziarna, bez perły, więc wszystko widać jak na dłoni. Ten lakier jest bardzo zmęczony, On był matowany wielokrotnie, jest tu sporo takich pojedynczych rys, ale znalazłem taki kawałek. Porównamy sobie dwa pady. Żółty, zamkniętokomórkowy, czyli honejowe R D A, tak zwane żółty zamkniętokomórkowy. To jest taka średnia piana, jak wiecie, to jeden z naszych ulubionych padów, najbardziej popularny. Osoby, które śledzą nas na bieżąco, które były też na szkoleniach, wiedzą, że tych padów używamy naprawdę dużo i zawsze jest cała sterta. No i czarny, e, mięciutki, to jest akurat z serii Classic, e, ale on jest otwartokomórkowy, bo te miękkie zazwyczaj są właśnie otwartokomórkowe. No i on jest taki mięciusi, bardzo, bardzo miękki. Zrobimy porównanie. Wykorzystamy właśnie jeden i drugi pad, porównamy, zobaczymy, które wykończenie będzie lepsze. Dodam jeszcze, że o maszynie już wiecie, dziewięciomilimetrowa dualka i wykorzystam najdelikatniejszą pastę honejową, czyli trzy plus. To jest ich taki naj, najdelikatniejszy finish. Dobra, zabieramy się do pracy. Na początku całą powierzchnię, na której będę wykonywał test, przepoleruję żółtym padem R D A z Honeya. Jest to zamkniętokomórkowy pad w połączeniu z pastą trzy plus, czyli ich najdelikatniejszy finish. Maszyna o skoku dziewięć milimetrów i zaczynamy pracę. Bieg trzy na początku, żeby szybko rozłożyć pastę, więc właściwie to już jest prędkość robocza. Za chwilę wrzucam trzy i pół, bo dla tej maszyny te trzy i pół to jest takie optimum i spokojne przejazdy, ponieważ ten lakier nie jest lakierem, który się wybitnie grzeje. Jeżeli by mielibyście do czynienia z lakierami, które się grzeją, wtedy troszeczkę przyspieszcie ruch maszyny. Chodzi mi tutaj o ruch waszych dłoni, a nie samą prędkość, bo te trzy i pół jest tutaj w zupełności wystarczające. Wykonałem pięć przejazdów. Teraz docieram pastę. Powierzchnia wypolerowana żółtym padem. Dotarcie suchą mikrofibrą i tutaj dodam, że najpierw docieramy pastę, bo ostatnio ktoś miał problemy z odtłuszczaniem i okazało się, że od razu lał I P czy jakiś zmywacz bezpośrednio, nie docierając pasty, więc najpierw ją ścieramy i na takich problematycznych lakierach nie ścieramy raz przy razie, tylko jak widzieliście, takie krótkie ruchy. Jeżeli chodzi o, tutaj wykorzystam zmywacz silikonowy, pozwoliłem sobie spryskać bezpośrednio na powierzchnię. Ja jestem jednak fanem, żeby zrobić sobie taki rulonik na gładkiej fibrze, zalać go i rozłożyć ten zmywacz. Chodzi o to, żeby mieć kontrolę, gdzie ten zmywacz ląduje. Ale są lakiery na tyle wredne, gdzie jednak trzeba bezpośrednio lać. O tym zresztą też był materiał, więc możecie gdzieś tam go odnaleźć, do niego wrócić. Dobra, zmywacz sobie trochę poleżał, więc ja go już docieram drugą mikrofibrą do dotarcia i tak jak widzicie też staram się robić takie dosyć krótkie ruchy.
Za chwilę przykleję taśmę i obok zrobię, czyli na tej powierzchni, gdzie wjeżdżałem tak samo padem żółtym, postaram się tą powierzchnię poprawić tym miększym padem, który teoretycznie, no właśnie, jest delikatniejszy, miększy, powinien dać nam jeszcze lepsze wykończenie. Ale zobaczycie, zobaczymy, co tak naprawdę nam zrobi. Teraz czas na przejazd czarnym padem otwartokomórkowym, bardzo miękkim. Ta sama pasta, ta sama maszyna, jedziemy. Trzeci bieg, szybkie rozprowadzenie i docelowo trzy i pół. Tak samo wykonuję tutaj w granicach pięciu przejazdów, to w zupełności wystarcza. Teraz czas na dotarcie pasty. I tu jeszcze jedna uwaga, oprócz samej techniki docierania, o której Wam powiedziałem, pamiętajcie, żeby używać mikrofibr wysokiej jakości, szczególnie przy tych problematycznych lakierach. Docieram nadmiar zmywacza drugą mikrofibrą. Nigdy nie mieszajcie tutaj mikrofibry tej pierwszej, którą przed chwilą docieraliśmy pastę, żeby nie przenosić tych tłustych zabrudzeń z powrotem na lakier, bo to wszystko musimy przecież zebrać. No i już widać różnicę gołym okiem nawet w tych świetlówkach. Za chwilę zobaczycie w przybliżeniu, jak to wygląda, ale widać różnicę w przyciemnieniu. Strona po czarnej gąbce zrobiła się bardziej szara, ponieważ doszło nam trochę hejzu. Teraz jeszcze latarka, czyli oświetlenie punktowe. Zgasimy sobie górne światło i tutaj widać dopiero ten hejz. Różnica jest kolosalna. Oczywiście na tej stronie, gdzie jechałem żółtą gąbką, macie jakieś pojedyncze ryski, bo tak jak powiedziałem, ta maska jest bardzo zniszczona, przeżyła dużo i wiele, wiele różnych testów, właściwie nawet morki tutaj za bardzo nie ma, bo było tak dużo, e, tak dużo zebrałem lakieru podczas różnego rodzaju testów polerskich, jak i matowania. Natomiast skupmy się na tym wykończeniu i zobaczcie, jednak twarda gąbka, przepraszam, nie twarda, taka pośrednia, dała dużo, dużo lepsze wykończenie. Mało tego, ta miękka gąbka nam właściwie zepsuła to wykończenie po tym żółtym padzie, bo przypomnę, że całą powierzchnię zrobiłem najpierw żółtym padem, a później tylko ten kawałek poprawiłem czarnym padem mięciutkim. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, ale jakże treściwy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie wy pady stosowaliście, czy szliście tą drogą, że im miększy lakier, pro-, bardziej problematyczny, tym miększa gąbka, czy jednak wybieraliście tą pośrednią. I powiedzmy sobie jeszcze w podsumowaniu, ja Wam powiem, co ja o tym sądzę i Technicy, z którymi rozmawiałem, tak jak Wam powiedziałem na początku filmy, filmu, podzielają też jakby tą opinię. Pierwszy temat dotyczy samej struktury piany, czyli otwarta komórka versus zamknięta komórka. Jeżeli mamy zamkniętą komórkę, to wszystko dzieje się na powierzchni pada, więc te ścierniwo z pasty swobodnie sobie przechodzi pomiędzy jakby lakierem a gąbką. Natomiast jeżeli mamy gąbkę otwartokomórkową, to to ścierniwo może nam trochę gdzieś utykać w tym, w tej gąbce, w tych porach, a w związku z tym, że jest to dosyć miękka gąbka, on nie może się wydostać, tylko zaczyna tam sobie, pomyślcie sobie, że tu mamy ten otwór, tu wchodzi to ścierniwo i nie może się uwolnić, tylko tak zaczyna latać nierównomiernie, robiąc nam jakiś bałagan. Na maszynie rotacyjnej działają zupełnie inne siły i rzeczywiście te ultra miękkie gąbki działały, nawet czarne waflowane często się używało, zresztą ja uczyłem się na rotacji, więc też musiałem sobie radzić z wykończeniem na maszynie rotacyjnej, również przy problematycznych lakierach. Na dualce działają zupełnie inne siły i jak widzicie, jest to trochę inaczej. Więc pierwszy temat właśnie ta struktura. Kolejny temat. Zobaczcie, jak gąbka żółta, czyli ta pośrednia, piszczy, tak? Wiadomo, bo jest tu wyjałowiony lakier, ale ogólnie zobaczcie, że w miarę swobodnie ona w miarę swobodnie przechodzi i też nie ma tutaj tego skręcania się pada. W ogóle co ciekawe, te twardsze gąbki mniej grzeją lakier niż takie ultramiękkie, bo tutaj, tutaj dochodzi do, zobaczcie, nie musicie to sami sobie wyczuć, bo też wiadomo, nie chcę tak przyciskać, bo będzie, no ale i tak, jeżeli mamy docisk maszyny, to już ta gąbka zaczyna nam się bardziej uginać i ona dużo ciężej zaczyna się nam obkręcać, dużo ciężej się obkręca i po prostu, no, po pierwsze, jakby przykleja się do tej powierzchni, generując trochę większą temperaturę, no i właśnie nie chce uwolnić tego ścierniwa. Poza tym, no, to wykończenie pozostawia później dużo do życzenia. Oczywiście są wyjątki. O ile w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procentach my do finiszu używamy żółtą zamkniętokomórkową gąbkę, to jest jednak te pięć procent i to niezależnie, czy jest twardy, czy miękki, po prostu czasami ta gąbka da lepszy finisz. Więc warto ją mieć również pod ręką gdzieś tam w swoich zbiorach, bo nie wiadomo, kiedy co się przyda. Ale w większości, to tak jak powiedziałem, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków jednak ta gąbka. Jestem ciekawy, jakie są Wasze doświadczenia w tym temacie, co Wy o tym sądzicie. Być może też rozkminialiście to dosyć wnikliwie, być może rozmawialiście też z jakimiś technikami. Tu pytanie, przypuszczam, do tych bardziej doświadczonych osób, chociaż czasami entuzjaści również czasami spotkają na swojej drodze jakiegoś mądrego technika i być może też coś wiedzą, więc dajcie znać w komentarzach, niech nam się rozwinie fajna rozmowa na temat właśnie tych padów, czy średni, czy miękki. No moim zdaniem zdecydowanie ten średni, a nie najmiększy. Kochani, dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w kolej-, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!